Wzgórza Elbląskie, 29 grudnia, wiatr coraz silniejszy. Wiatrak pięknie zaczyna się obracać. O. Dalej. Rusztowania jeszcze założone, bo będą tam jeszcze panele fotowoltaiczne. Łopaty od naszego kolegi z południa. Te z CN w ogóle nie chciały biegać, a te są bardzo cichutkie. Po prostu wiatr bardziej słychać niż te łopaty, niż ten wiatrak. To dalej Wam pokażę. Fotowoltaika na trackerze, postawiona prawie w pionie na zimę. U góry jeszcze dodatkowa, trochę wyżej można po prostu maszt wykorzystać. O, instalacja odgromowa tam u góry też jest widoczna. Gdzie ona tam jest? O, widać tutaj. Schodzi w dół. Tutaj do ziemi, gdzie są zakotwione liny naciągowe na sprężynach od przyczep rolniczych. I dalej schodzi w szpilę, która jest wbita na 9 metrów. Rezystencja 6, może 7 ohmów. Mierzyłem nieco, coś pomiędzy tym. No, tak jeszcze pokazać mogę tracker od tyłu. Podnoszony ręcznie, raz tam kilka razy w roku nie trzeba zakładać silników. To na razie.